Zadzwonił do mnie wczoraj, proszę Państwa, pan Krzysztof Jelinek z Kędzierzyna, a może z Koźla, bo nie wiem, w której części on tam mieszka. W każdym razie bardzo zacny, zacny, rozsądny człowiek, zawsze uważnie słucham tego, co mówi. Zadałem takie pytanie, bardzo interesujące. Pytanie brzmi tak. Jest właśnie dzisiaj usłyszał w telewizji, że wydajemy na inwestycje procentowo mniej niż w innych krajach. Nauczyciele się skarżą, że wydajemy na oświatę procentowo mniej niż w innych krajach. Służba zdrowia się skarży, że na służbę zdrowia wydajemy procentowo mniej niż w innych krajach. Na inwestycje wydajemy mniej niż w innych krajach, na stocznie wydajemy mniej niż w innych krajach, w ogóle na naukę wydajemy oczywiście mniej niż w innych krajach. Tak pytanie zadał, to właśnie, na co my wydajemy procentowo więcej niż w innych krajach? To jest bardzo dobre pytanie. Oczywiście ja mógłbym na nie odpowiedzieć, przyjrzawszy uważnie budżet, ale ja mam taką propozycję dla Państwa. Otóż, proszę Państwa, niech Państwo sobie sami zajrzą do budżetu i Państwo przeczytają, na co właśnie wydajemy więcej niż w innych krajach. I ja to przeczytam sobie uważnie, ja to sprawdzę oczywiście, jak będzie trzeba i ja to podam na swoim blogu, zresztą też o tym napiszę. Raz wreszcie Państwo popracujcie. Ja tutaj mam teraz akurat ważne, ważne zajęcia, więc z przyjemnością czekam na Państwa głosy i jutro na blogu tym pisanym oczywiście, a może i na tym powiem, jakie są Państwa obserwacje, na co właściwie my wydajemy więcej niż w innych krajach.